Cześć wszystkim, z tej strony Blumb i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przyjrzymy się nowym zestawom z LEGO Ninjago Powstanie Smoków na sezon trzeci, który otrzymamy pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku i zgadza się, otrzymaliśmy zdjęcia zestawów na trzeci sezon. Jezu, no nie uważam, że jest to jakoś mega fajna, e, akurat fala zestawów na styczeń, ale całkiem, e, tutaj minifigurki dobrze się sprawdzają, są naprawdę ciekawe. Zestawów łącznie mamy jedenaście. E, cenowo różnie wychodzą, są droższe, tańsze, także co, w tym odcinku sobie przyjrzymy i przedstawię Wam też najważniejsze informacje na ich temat. Zaczniemy sobie od spinnerów, mamy ich trzy, ale pierwszy, jaki omówimy, to Spinjitzu Kaia, dokładnie jego nazwa to Smoczy Spinner Spinjitzu Kaia. Zestaw od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku dostępny za cenę czterdziestu trzech złotych bez jednego grosza, czyli no taka standardowa cena za te zestawy malutkie. E, liczba punktów Insider za zakup tego zestawu na stronie LEGO lub w sklepie LEGO to sześćdziesiąt cztery i składa się zestaw z pięćdziesięciu czterech elementów. Numer katalogowy to siedem jeden osiem dwa trzy. No i tutaj widzicie w sumie już zestaw i także grafikę na pudełku i co do grafiki muszę powiedzieć, że naprawdę ładnie to się prezentuje. E, no ale pudełek raczej tylko kolekcjonerzy tam zbieram. A co do zestawu, no tutaj widzicie, mamy dosłownie spinnera, dwie figurki i konstrukcję, dzięki której możemy to wypuścić. Jak działa ten spinner, to po prostu mamy tą konstrukcję, wkładamy tam zapewne tego spinnera i od tyłu wciskamy guzik, żeby to po prostu wystrzeliło, no i się jednocześnie kręciło, więc myślę, że ciekawy sposób na spinnera, ale to już jest takie po prostu, e, masło maślane, czyli odgrzewanie spinnerów znowu po raz kolejny, no ale na plus to, że cały czas Kai je dostaje. No i z minifigurek, jakie tutaj otrzymujemy, jest to Kai w jego stroju, który później się również pojawi, ale ma też złoto-czerwoną maskę, a do tego jest Dragonian, ten nowy przeciwnik, który prezentuje się fajnie i może mieć doczepione na plecy te, to smocze coś, jakkolwiek to się nazywa. Nie wiem, naprawdę fajny zestaw, czy się mną? Raczej nie, no chyba że po tego Kaja, ale coś czuję, że pojawi się on w magazynie. Kolejny zestaw, czyli spinner, tym razem od Sp-, Sory i jest to smoczy spinner Spinjitzu Sory. Zestaw za czterdzieści trzy złote, katalogowo, dostępny pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, liczba elementów pięćdziesiąt sześć, no i punkty Insiders sześćdziesiąt cztery, numer katalogowy to siedem jeden osiem dwa cztery. No i co do konstrukcji, jak samego znowu pudełka, no ta grafika prezentuje się niesamowicie i u Sory ona po prostu wygląda tak wyróżniająco się naprawdę bardzo ładnie. No i co do tego, no Sora czyżbyś nauczyła Spinjitzu w trzecim sezonie, jeżeli otrzymujemy zestaw. Coś czuję, że jest to możliwe, bo w drugim sezonie już coś wspominała o tym, że chciałaby się nauczyć i tak dalej. Tam też Ron tu ją uczyła, więc no, mam nadzieję, że się nauczy w każdym razie, bo fajnie by było. Co do zestawu, no kolorystyka po prostu zmieniona pod Sorą, biały z różowym, e, czyli też by pasowało do różowego Zane'a z pierwszego <laughs> sezonu ten spinner. E, no i tak, no znowu ten Dragonian, tym razem on ma na głowie taką tą smoczą głowę, no i wtedy możemy też dopiąć na plecy też jakieś smocze skrzydła. E, tamten miał Irokeza, figurka Sory taka sama jak w sezonie pierwszym, drugim, tylko ma nową maskę biało-złotą.
E, no i co? No znowu ta sama mechanika, ta sama konstrukcja, żeby wystrzelić, no więc po prostu zestaw przyjemny i myślę, że po niego szłoby sięgnąć, ponieważ Sora po prostu ten spinner mi się najbardziej z nich podoba. A jeżeli jeden spinner do Was to za mało, to jest jeszcze duo spinnerów. Smocze Spinjitzu, zestaw bitewny, zestaw za osiemdziesiąt pięć złotych katalogowo, czyli no jeżeli byśmy sumowali dwa zestawy po czterdzieści dwa, tak, czterdzieści trzy złote katalogowo, no to wyjdzie nam podobnie, więc e, no mają uzasadnioną tą cenę. E, dostępne od nie ma podanej daty, więc zakładam, że ciągle jest to pierwszego stycznia, e, no ale nie ma tu podanej daty, więc nie wiem. Tutaj może to również być na marzec zestaw, chociaż wątpię, raczej styczeń. E, liczba elementów sto osiemdziesiąt sześć, no i sto dwadzieścia siedem punktów Insider za zakup tego na stronie LEGO. E, numer katalogowy to siedem jeden osiem dwa sześć. No i co do konstrukcji, grafika również prezentuje się fajnie, a co do zestawu, tutaj poza spinnerami i tymi działkami, żeby je wypuścić, otrzymujemy, otrzymujemy również jakąś konstrukcję z tyłu, jest to taka jakby świątynia, y, która fajnie się prezentuje, ma jakieś tam ciekawe elementy, takie u góry te złote, y, trzymaki na bronie, y, no i też to jest interaktywna konstrukcja, bo jak przywalimy w to w tym spinnerem, to to się po prostu będzie nam rozwalać, no kto by się spodziewał. Y, a co do spinnerów, otrzymujemy spinner Lorda Rasa i Arina. No i oni tutaj na tej grafice z sobą walczą, a jak wiemy w drugim sezonie, w drugim sezonie pod koniec Arin dołączył do Lorda Rasa, ocalił go i tak dalej. E, więc czy to oni tutaj z sobą walczą, czy to jest bardziej trening? Nie wiem. E, Arin też dostaje nową minifigurkę, której tutaj akurat zdjęcia tak nie bardzo posiadam, ale pewnie wam coś wkleję. Jest to nowy Arin, który ma czarne elementy już na stroju różowego smoka, złotą maskę. Z tymi elementami też właśnie to jest ta nowa maska. No i on się ładnie prezentuje. A Lord Ras to jest po prostu ten sam, co był w drugim sezonie z tymi czerwonymi elementami na po prostu klacie i to jest akurat fajna minifigurka, fajnie, że się pojawia właśnie w takim też tanim zestawie, więc ten zestaw uważam, że jest świetny, też tutaj tył pudełka, być może po niego sięgnę, ale muszę znaleźć jakąś ciekawą na niego cenę. Zapewne pamiętacie zestaw bitewny z mechem Jaya z pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No to właśnie, taki podobny zestaw wraca w dwa tysiące dwudziestym piątym styczniu. Jest to mech w zbroi bojowej Zane'a, zestaw za czterdzieści trzy złote katalogowo, czyli znowu katalogowo dość tanio, a na internecie będzie jeszcze taniej. Liczba elementów dziewięćdziesiąt dwa, punkt Insider sześćdziesiąt cztery, no i numer katalogowy tego zestawu to siedem jeden osiem dwa siedem. Data, od kiedy będzie dostępny, nie jest podana ponownie, więc no, strzelam tutaj w pierwszego stycznia, ale nie mogę Wam tego na sto procent potwierdzić. Ja bym powiedział, że tak, to będzie pierwszy styczeń, no ale nie ma tutaj tak dokładnie podanej, ale myślę, że to będzie właśnie pierwszego stycznia. E, tylko tutaj jest członek zakazanej piątki, który powinien być może pojawić się w zestawach na marzec. Dlaczego go już tutaj dali w tym zestawie? No nie wiem, ale nie kiedy, bo to jest naprawdę tani sposób, żeby go dostać. Tutaj widzieliście zestaw, no i tu, tu pudełka, przód pudełka, ale w tle pudełko pokazane. No a co do konstrukcji, otrzymujemy mecha Zane'a, który nie powiedziałbym, że prezentuje się fajnie, już ten mech Jaya, który tam gdzieś za mną sobie Jest, stoi już trochę, troszeczkę przerobiony, to też odcinek się zbliża z tego. No to ten mech Zane'a nie wypada jakoś mega szałowo. Nie rozumiem użycia tego konstrukcji, żeby zbudować klatę, tylko mogli użyć już cały ten element gotowy. Nie wiem, taki raczej zwykły mech, który będzie sobie stał na półce, bo po zestaw ten z pewnością sięgnę po taniutki, fajne minifigurki. No i co właśnie do minifigurek, bo one są gwiazdą tego zestawu. Mamy Zane'a bez koszulki i to jest <laughs> akurat śmieszne, że otrzymujemy taki wariant Zane'a, no ale okej, nie narzekam, jest to po prostu kolejny wariant, żeby zdobyć minifigurkę Zane'a. Fani się na pewno cieszą, no i fajnie, że też pokazali jakby, jak teraz Zane wygląda pod strojem, to, że cały czas twórcy pamiętam, że on ma ten jego, że tak powiem, to reaktor łukowy, który go zasila. Mamy również Wildfire w dość tanim zestawie, tą, którą z drugiego sezonu możemy kojarzyć i to jest fajna minifigurka, fajnie, że się pojawia taniutko. No i Drix, czyli członek zakazanej piątki, jego wygląd, powiem wam szczerze, jest dowalony, mi się podoba i zdecydowanie to jest mój chyba ulubiony design członka zakazanej piątki. No wątpię, że coś tu zmieni, a jego moc żywiołu według lików to rój, rój pszczół czy coś takiego, no rój to się raczej z rojem pszczół kojarzy i jego design też właśnie taką pszczołę, bym powiedział, przypomina bardziej osą, no ale no nie wiem, naprawdę fajny design, podoba się mi, no i tani spo-, sposób, żeby zdobyć tą minifigurkę, a tutaj jeszcze tu pudełka, czy wy sięgniecie po ten zestaw, dajcie znać mi w komentarzu, a ja z pewnością po niego sięgnę. Kolejny zestaw jest dla Lloyda i jest to zielony leśny smok Lloyda, zestaw za osiemdziesiąt pięć złotych bez jednego grosza, katalogowo oczywiście. Znowu nie ma dostępnej daty, od kiedy jest dostępny podanej, ale no dobra, przyłóżmy, załóżmy tak, że jest to pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, no i tego się trzymajmy. Liczba elementów sto dwadzieścia osiem, czyli dość fajna liczba, punkt Insider sto dwadzieścia siedem, no i numer katalogowy to siedem jeden osiem dwa dziewięć, no i tak ten zestaw się prezentuje, tam też tył pudełka widzieliście. A co do zestawu, otrzymujemy tutaj zielonego smoka Lloyda, jak sama nazwa mówi, ma to być zielony leśny smok Lloyda. Czy on mi przypomina jakiegoś leśnego smoka? No nie powiedziałbym, bardziej przypomina mi smoka Lloydu z sezonu siódmego czy tam szóstego, gdzie Lloyd po prostu tworzy smoka z mocy. Tutaj jak mi się przypomni, to wrzucę wam zdjęcie tego smoka. No i też tam on stoi, ten zestaw, z, który był do kupienia właśnie, który miał prezentować tego smoka. No i co, no smok jak smok według mnie mi się podoba. Chciałbym ten zestaw jakoś tam zakupić. Myślę, że też tanio tylko będzie, tak w okolicach może już nawet pięćdziesiąt złotych się gdzieś trafi na jakiejś mocnej przecenie. No i co, no minifigurki tutaj to też jest pewien, pewnego rodzaju plus, bo otrzymujemy żółtego Raju, który no to nie jest Raju, to jest po prostu ten sam odlew co Raju, malutki, tylko w kolorze żółtym i zakładam, że ma to prezentować tego to smoka, który wam teraz się tu wyświetli. On nie był jakoś nazwany, ale w serialu się już pojawił, więc po prostu myślę, że to ma przedstawiać właśnie tego smoka. Czy on odegra jakąś ważniejszą rolę w sezonie trzecim? Wątpię, po prostu tak się pojawia. Lloyd to jest po prostu Raju z minifigurki z sezonu pierwszego, z dodatkową maską z sezonu drugiego, czyli nic specjalnego, mięso odgrzewane.
No więc tutaj szałów nie ma, ale do kolekcji się taki Lloyd przyda, po prostu pójdzie pewnie pod customa. No i wojownik Dragonian, też fajna minifigurka, fajny design tych postaci w ogóle jest. No i jeszcze tutaj tył pudełka, także co zestaw oceniam pozytywnie, ale myślę, że cena troszeczkę tutaj jest wygórowana. Następny zestaw znów jest do Lloyda i jest to samochód wyścigowy Lloyda z napędem typu pullback i tą nazwę sobie mogli darować, ten z napędem typu pullback, mogli po prostu zostawić samochód wyścigowy Lloyda i tyle w temacie, po prostu krótsza nazwa. No i co do ceny, jego cena katalogowa to sto dziesięć złotych bez niego grosza, dostępna od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc tutaj jest data premiery podana, więc dlaczego przy tamtych zestawach nie było, nie wiem, nie mam pojęcia naprawdę. Liczba elementów w tym zestawie to sto osiemdziesiąt jeden, punkt Insider sto sześćdziesiąt pięć, no i numer katalogowy tego zestawu to siedem jeden osiem dwa osiem. Co do konstrukcji w tym zestawie, tutaj też widzieliście pudełko oczywiście. Co do konstrukcji z bliska, no ona wygląda faktycznie jak wyścigówka, jak sama nazwa mówi, taką formułę przypomina, trochę bardziej rozbudowaną. Zdecydowanie podoba mi się ten tył, użycie tych złotych elementów i też te przeźroczyste zielone elementy po boku, też one są fajne. Troszeczkę zmienimy kadr, bo tutaj widzę, może lepiej ten samochód jest pokazany. Też jakieś płomienie się pokazują jako przeszkodą. No i jak w samej też nazwie została podana nazwa typu pullback, czyli ten samochód po prostu naciągamy do tyłu i ten samochód pojedzie, więc fajnie, młodsi odbiorcy zdecydowanie będą się tym zestawem właśnie w ten oto sposób bawić. No i uważam, że to jest fajna funkcja, że ją dodali. Też pierwszy raz chyba w zestawie z Ninjago takie coś się pojawia. A co do minifigurek, bo one tutaj też są fajne, aczkolwiek tylko dwie, myślę, że mogli dać jeszcze drugiego po prostu przeciwnika dla Lloyda. No to właśnie, otrzymujemy minifigurkę Lloyda w jego stroju na trzeci sezon, który prezentuje się według mnie świetnie. Kocham te nowe stroje, nie wiem, jakoś po prostu ten design mi siedzi do naszych ninja i połączenie tych masek nowych właśnie z takimi, nie wiem, klimatami na tym stroju, co się pojawiają, nie wiem nawet jak to opisać, to po prostu sobą pasuje. No i ten Dragonian, przeciwnik, który ma na głowie to smocze coś, cokolwiek to jest, pewnie dowiemy się dopiero w serialu, o co z tym chodzi. Też prezentuje się fajnie, no ale myślę, że jeszcze jednego mogliśmy tutaj dostać, żeby ta cena była, powiedziałbym, adekwatna. No a tutaj jeszcze tył pudełka, więc myślę, że zestaw jest całkiem ok. Zestaw cztery plus również musiał się pojawić, ale Hear Me Out jest to najlepszy zestaw na tą falę. Nie wiem, cztery plus zestaw, a mi się najbardziej podoba z całej tej fali. Świątynia Spinjitzu Ninja. Zestaw za sto siedemdziesiąt pięć złotych bez tego grosza katalogowo. Oczywiście tutaj data premiery nie jest podana, ale załóżmy ten pierwszy stycznia ciągle. Liczba elementów w tym zestawie sto pięćdziesiąt osiem, czyli już tutaj mogę powiedzieć, że cena do liczby elementów nie jest adekwatna.
Ale no zobaczcie sobie za chwilę sami, jak to się prezentuje. Liczby Insiders dwieście sześćdziesiąt dwa, numer katalogowy to siedem jeden osiem trzy jeden. No i tak prezentuje się konstrukcja z bliska. Mam dosłownie tą świątynię Spinjitzu, która jest zbudowana oczywiście z takich tych większych elementów, bo jest to zestaw jedna, jednocześnie cztery plus, czyli te większe elementy musiały się pojawić, żeby no, młodsi odbiorcy, faktycznie młodsi, mieli łatwo zbudować ten zestaw. No ale nie wiem, podoba się mi. Po prostu gdybym rozbudował ten zestaw własnymi klockami, to, to by już w ogóle mi się, nie wiem, tak pasowało na półce, że nie wiem. No i co? Fajny design, te smoki, czerwone elementy, jakiś gong u góry, no i kilka akcesoriów w postaci drzewka, stolika i innych rzeczy. Też tutaj to jest bardziej pokazane na takiej rozbudowanej grafice, co znajdujemy. Jest pokazana konstrukcja, no i te wszystkie elementy, które możemy odczepić. No i minifigurki u góry, u góry, ale teraz sobie tak przyjrzymy z bliska, otrzymujemy pana Frochickiego, ale jest to zwykła żaba, po prostu mała, więc nie wiem, nie wiem dlaczego tutaj jest to pokazane, ale niech sobie jest. Również pojawia się niebieski mały ptaszek, Raju w małej wersji. Nie wiem dlaczego twórcy go ciągle dają w tej małej wersji, jak on już jest wielki, powiedziałbym, no albo średni, no nie wiem, ale na pewno już nie jest małym dzieckiem Raju. No ale jest i szczerze mi to nie przeszkadza, bo fajnie będzie kolejny w kolekcji. A z minifigurek otrzymujemy tego samego Lloyda, co był w poprzednim zestawie. Otrzymujemy również Kaja w jego stroju, który tutaj akurat jest zasłonięty, no chyba że użyję innej grafiki, to tutaj się wam Kaj wyświetli. On ma maskę. No i co, strój ogólnie bardzo ładny też, te, tak samo jak Lloyd, ten sam jakby wygląd, tylko kolorystyka zmieniona, no naprawdę fajne stroje. Nia się również pojawia w jej stroju, e, tylko że ona ma tutaj włoski użyte, jak nie ma maski, to akurat myślę, że na minus mogli dać to i to w tym zestawie, no ale tutaj są tylko włoski, to mi akurat aż tak nie przeszkadza, bo i tak nie będę miał z innego zestawu. A co do Zane'a, on otrzymuje ten sam wyraz twarzy, co w miejskim, e, w rynku miejskim miasta Ninjago, tam się pojawiał detektyw Zane, no i tutaj Zane dosta-, dostaje po prostu ten sam element twarzy, który jest taki uśmiechnięty. No i co? No i nowy strój w tym razem, jakby te nóżki są te same co w tym małym zestawie, ale otrzymuje torsik, który zakrywa tą jego klatę i to jest akurat spoko. Też myślę, że maskę mógł dostać, ale on się pojawi też w innym zestawie, dość spoko. No i co? Minifigurki fajne, no i jeszcze tutaj tył pudełka, więc myślę, że to jest naprawdę fajny zestaw, pomimo że jest zestawem cztery plus. Następny zestaw to Burzowa Wioska Dragonów, zestaw za sto siedemdziesiąt pięć złotych bez jednego grosza, dostępny od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, liczba elementów trzysta pięć, punkty Insiders dwieście sześćdziesiąt dwa, no i numer katalogowy to siedem jeden osiem cztery jeden. Tutaj widzieliście zestaw i pudełko, a teraz do zestawu bliżej przyjrzymy się. Otrzymałem tutaj konstrukcję, która no według mnie, czy to przypomina wioskę, no nie powiedziałbym. Gdy słyszałem nazwę wioska, miałem na myśli coś takiego pokroju z sezonu czternastego, gdzie byli strażnicy burzy, a To, to nie wygląda jak wioska, to po prostu jest jakaś mini siedziba, konstrukcja poboczna wręcz. No i nie wiem, tak ona się prezentuje, no co tu mogę powiedzieć, jakaś twarz na dole się pojawia, jakieś elementy, pnącza, klatka, no i drzewka, lampiony i stojak na broń. Tutaj do konstrukcji, no nie wiem, nie, nie jest jakaś szałowa, też ta cztery plus mi się bardziej faktycznie podobała niż to, ale w tym zestawie minifigurki robią robotę, jeszcze tylko tak, co tutaj na innych zdjęciach jest pokazane, no nic, aha, tam jeszcze jest most między konstrukcją, który można posunąć i się zapada, czyli po prostu coś aka sezon trzy, czwarty, zestaw z kolem mały, tam też ten most tak szło z, po prostu pociągnąć, żeby się zapadł. No i co? Co do minifigurek, bo one są tutaj gwiazdą zestawu, a chociaż jeszcze jedna rzecz, w tym zestawie pojawia się taki mały kręciołek, na którym możemy umieścić dwie minifigurki, no i co tym zakręcić, kto pierwszy spadnie, wygrywa. Co to ma za sens? Nie wiem, ale niech sobie jest. Po prostu taka biedniejsza wersja tego spinnera. Tu jest pokazana ta funkcja z tym mostem, ok. No a minifigurki, one są gwiazdą tego zestawu. Zane, ten sam, który był w poprzednim zestawie cztery plus, tym razem ma maskę, co jest zdecydowanie na plus, i czarny naramiennik. To też mnie śpieszy, że Ninja teraz otrzymują czarne naramienniki, takie same, które miał zły Jay w drugim sezonie, a zły Jay, który tutaj się pojawia, co za chwilą, on ma złoty naramiennik i to jest akurat według mnie śmieszne, że taka zamiana ról teraz się z tymi naramiennikami zrobiła. Nia, taka sama jak w poprzednim zestawie, tylko właśnie tutaj ma tą maskę i ten zestaw z pewnością zakupię, dlatego mówiłem, że mi to nie przeszkadza, że tam nie ma, bo tutaj będę ją miał właśnie w maskach obydwóch, i Zane'a, i Nię. Jay, czyli członek naszej zakazanej piątki, a być może teraz i szóstki, no bo tak mówią liki, że on ma dołączyć i zmienić nazwę na Rogue, czyli Rudy, tak, nie wiem jak to nazwać, albo Łotra po prostu y, możemy go nazwać. I nie wiem, jaki ma sens ta nazwa, zmiana, okej, mi to pasuje, Jay naprawdę chciałbym zobaczyć jego rozbudowę złej postaci, a co do designu minifigurki, ugotowali, naprawdę świetny wygląd, myślę, że tylko ten bordowy pas na nóżkach troszeczkę przeszkadza temu, ale tak poza tym minifigurka się mi strasznie podoba. A tuż obok niego stoi największa gwiazda Sigma zestawu Moro. Moro powraca i prezentuje się świetnie, dosłownie tak jakbym sobie go wyobrażał w wersji Legacy, żeby powrócił i to mi się zdecydowanie podoba. A co do jego nadruków na twarzy, to ma dwa wyrazy twarzy i tutaj nie ma ich pokazanych, ale w likach, jeżeli znajdę te liki, takie liki, po prostu nagrania od kogoś, kto już zrecenzował ten zestaw, to możemy zobaczyć, że Moro ma dwa nadruki na twarzy, jeden z nich jest taki uśmiechnięty, drugi zdenerwowany, ale najważniejszą rzeczą na, tych, na tej twarzy są kości policzkowe, które są strasznie zarysowane na tej minifigurce i to może oznaczać, że Moro się po prostu zestarzał. Zestarzał się w formie ducha, no to nie ma za bardzo sensu do mnie, ale no zestarzał się i to akurat jest na plus. Myślę, że fajny taki detal uwzględnić. No jeszcze w tym zestawie otrzymujemy dwóch dragonianów jako złoczyńców. Naprawdę fajny zestaw, też z pewnością sięgnę, ale no taniej niż cena katalogowa.
Troszeczkę się rozgadałem przy poprzednim zestawie. Teraz mamy raz burzowy super odrzutowiec Arina. Nazwa, nie wiem skąd oni wzięli tą nazwę, mogli po prostu to nazwać super odrzutowiec Arina i tyle. Ale okej, cena katalogowa dwieście dwadzieścia złotych bez niego grosza. Data premiery znów nie jest podana, ale no załóżmy pierwszego stycznia. Liczba elementów w tym zestawie pięćset dziesięć, ok, czyli tu już mamy fajną liczbę. Punkt Insiders trzysta trzydzieści, no i numer katalogowy to siedem jeden osiem trzy trzy. Co do konstrukcji, tu widzieliście pudełko i ten, a teraz z bliska. Ona prezentuje się niesamowicie, naprawdę jest jeden z odrzutowców lepszych, jakie otrzymaliśmy w ostatnim czasie. Bo ostatni odrzutowiec, który pamiętam taki świetny, jaki otrzymaliśmy w formie zestawu, to odrzutowiec Kaia Legacy z sezonu trzeciego. Bo nie wiem, no to był Legacy, a tak poza tym jakieś inne odrzutowce, no nie kojarzę, był odrzutowiec Jaya Legacy, ale takie z zestawów normalnych z serialu, no nie były jakieś mega fajne, a to jest naprawdę świetny odrzutowiec i pomimo, że go nie zakupię, podoba się mi. No i co do jego ogólnie wyglądu, ma wygląd A K X-Wing, też takie cztery skrzydła rozstawione, dwa na górę, dwa na dół. A u góry jest Lord Ras na smoku i co to jest za smok, no nie mam pojęcia skąd oni go wytrzaśli, ale raczej się pojawi w serialu, jeżeli już taki po prostu w takim zestawie się pojawia, no i też Lord Ras, że go ma, więc coś czuję, że to może być akurat kanoniczne. No i co, smok tutaj czy jest bardziej pokazany, no taki śmieszny powiedziałbym. Też smokiem za bardzo tego by nie szło nazwać, ale no uznajmy, że jest to smok. A co do konstrukcji tego statku, on ma dwa siedzenia, czyli dwa kokpity, no zapewne jeden będzie do Lorda Rasa. Aczkolwiek sądząc po tym mniejszym zestawie, że oni się naparzali na spinnerach, to może Arin jednak później uzna, że jednak Lord Ras, nie, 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 ja znowu dołączam do Ninja i będzie tutaj Sora siedziała na przykład w tym statku. Nie wiem, no ale są dwa miejsca, więc to jest akurat na plus. No i też zestaw ma funkcję zabawową taką, że możemy sobie ten przód odłączyć, czyli po prostu funkcja katapulty zapewne z przodu, czy te skrzydła się jakoś poruszają lepiej, jakąś funkcję zabawową z tymi skrzydłami mamy, no nie widzę tutaj na pudełku. A co do minifigurek, mamy tylko trzy i to jest zdecydowany minus. Jakiś ninja się mógł tu pojawić i dodatkowy dragonian, to zdecydowanie byłoby lepiej. No a tak to mamy Arina w jego złej wersji i tutaj możecie go zobaczyć. Tak on się prezentuje. No i co, no minifigurki ładne już omawialiśmy, Lord Ras tak samo, drugi sezon. No i Dragonian też już wam dobrze znany. No i jeszcze tył pudełka. Także co, no konstrukcja tego odrzutowca naprawdę świetna, ale po niego akurat nie sięgnę. Następny zestaw za tą samą cenę katalogową po dwieście dwadzieścia złotych bez jednego grosza, również pierwszego stycznia zapewne dostępny. Jest to buszowy jeździec Mecha Kaia i tu muszę powiedzieć już na start, co do kombinacji Ninjago, Nexo Knights i Monkey Kida, to jest, no nie wiem, ten zestaw jest totalnym miksem trzech serii, według mnie tu mamy dosłownie klimaty wszystkich tych trzech serii w tym jednym zestawie.
Ale okej, co za chwilę jeszcze do tego wrócimy. Liczba elementów trzysta trzydzieści trzy, punkt Insiders trzysta trzydzieści, no i numer katalogowy siedem jeden osiem trzy zero. To były takie, wiecie, te dane klasyczne, pudełko i ten widzieliście. A co do konstrukcji z bliska, no zobaczcie, jak to się prezentuje. No wiecie, co mi to przypomina? To. Aż ten zestaw musiałem wziąć z półki, żeby wam pokazać. Dosłownie te, to mi to przypomina przód. Identycznie powiedziałbym, że to się prezentuje, tylko tu nie ma w tym zestawie kółek, a ma po boku jakieś coś do latania. No ale dosłownie ten sam zamysł z mechem, żeby był ta sama konstrukcja z tą, nie wiem, to mi tak strasznie to przypomina, że uważam, że jest to leniwy zestaw ze strony twórców. No ale jednocześnie się mi też podoba, tylko że zakupić go zapewne nie zakupię, chyba że znajdę go naprawdę za fajną, fajną cenę na mega promocji albo kupię z drugiej ręki, tak taniutko, taniutko, bo inaczej no nie ma szans, nie, nie wiem, nie widzę sensu tak poza tym kupować go w cenie katalogowej lub troszeczkę mniej. Tutaj widzicie, że ten mech umie się z tego zdjąć, też te po boku jakieś odrzutowe silniki idzie bardziej położyć na prosto, żeby to, to szło po prostu, żeby to leżało, tak o. No i co, no nie wiem, no ten robot ma miecz, te odrzutowce, coś tutaj jest pokazane, że coś z nimi idzie robić. Aha, nie, to nie z tymi silnikami, tylko po prostu wystrzelić strzałki z tego, tego, te wirniki mogą się kręcić. No i minifigurki to raczej też tutaj żadnego szału nie ma. Mamy Kaja, który był w innym zestawie, mamy Nię w innego, też z innego zestawu, no i Dragoniana, czyli tutaj szału minifigurkowego nie ma, no ale do zestawu oczywiście pasują te minifigurki. Także co, no zestaw oceniam pozytywnie, ale cenowo nie za bardzo. No i nie wiem, no przypomina mi to z połączeniem Monkey Kida i Nexo Knights. I ostatni już zestaw, najdroższy na styczniową falę zestawów, jest to wielofunkcyjny Ultramech Zane'a. I wiecie co? Znów kolejny Ultramech, wow! Nie tak, że dostaliśmy ostatnio w serii F Ultramecha, którego możemy łączyć na mniejsze i jeden wielki pojazd. Ale okej, czterysta czterdzieści złotych katalogowo za ten zestaw. No klasycznie, zapewne da się znaleźć taniej później na internecie. Liczba elementów tysiąc sto osiemdziesiąt siedem, punkt Insiders sześćset sześćdziesiąt i numer katalogowy to siedem jeden osiem trzy cztery. Co do konstrukcji z bliska, tak ona się prezentuje. No i jest to dosłownie Transformers, co innego tutaj mogę powiedzieć. Znowu połączenie kilku konstrukcji, które mam nadzieję, że są tutaj pokazane, każda z osobna. Ta konstrukcja, tak jest, coś tutaj jest pokazane. No to co, no konstrukcja, nie wiem, dziwna to się prezentuje, według mnie dziwnie, strasznie, jeszcze gorzej niż ten z Evo. No i możemy to rozłożyć na taki oto samochód, tak się prezentuje. Nic szałowego, możemy to rozłożyć na Raju, troszeczkę większego smoka niż ten Raju, którego posiadam i on tam sobie stoi, z tego zestawu właśnie z dwa tysiące dwudziestego czwartego. No to nie wiem, ten Raju jest po prostu gwiazdą tego zestawu, tak samo jak późniejszy Zane, który czy jest tutaj pokazany? No oczywiście, że nie ma Zane'a pokazanego, więc ja znajdę zdjęcie i tak prezentuje się robot Zane. Śmieszne, co to jest za ten, to niby ma być jego nowa forma, że Zane od teraz będzie mógł się transformować w taką większą wersję robotyczną. No i jeszcze trzeci element tego Tego, tego zestawu to odrzutowiec dla Sory i on też nic nie powala, tak samo jak samochód. No, nie wiem, no, nie, nie podoba się mi ten mech totalnie, tu nie ma żadnych ten, tylko Smok Raju i Zane, no i minifigurki są sztosem w tym zestawie. Otrzymujemy Sorę, taką samą jak w Spinnerze, Cola, który niestety pojawia się tylko w tym zestawie, więc liczę naprawdę, że pojawi się też w magazynie, bo no nie kupię tego zestawu tylko po minifigurkę Cola, chyba że ktoś będzie sprzedawał osobno lub no właśnie w magazynie, to wtedy fajnie, bo Cole do kolekcji jednak. Pixel się pojawia, wraca Pixel, uhu, cieszymy się z tego. Szczerze, ja mam obojętne uczucie do Pixel, niech sobie jest, tylko jej strój mi się nie podoba, bo zabrali ten granatowy kolor, a w, nie wiem, dali jej biały i troszeczkę poświaty fioletowego i to mi się nie podoba. Mogli dać fioletowy strój, żeby odwołać się do jej wyglądu z trzeciego sezonu. No i nie wiem, czerwone rękawy to też nie pasuje, no nie wiem, taka sobie ta Pixel jest. No obok niej jest Noct, czyli kolejny członek Zakazanej Piątki, go już kojarzymy z serialu. Fajnie, że się pojawia w formie minifigurki, tylko dlaczego nie ma pelerynki, to mnie troszeczkę smuci, bo będę musiał użyć od Króla Szkieletów, żeby minifigurkę uzupełnić. Też Noct nie jest żadnym ekskluzywem, pojawi się później w zestawach na marzec, pojawi się w gazetce od Amit, w zasadzie książce, więc no to nie będzie żadna ekskluzywna minifigurka. No i dwóch Dragonianów, czyli minifigurkowo tak wypada szczerze pół na pół. No liczę, że pojawią się też w magazynach. No nie wiem. No i tu z tyłu pudełka jest pokazany Zane, więc może to nawet użyję, może użyłem, nie wiem jak to w końcu wyjdzie. No ale nie wiem. Taki sobie zestaw mi się zdecydowanie nie podoba. Co o nim sądzicie? No dajcie znać mi w komentarzu. A więc to były zestawy na styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty i jak wy oceniacie tą falę zestawów, no dajcie znać mi w komentarzu. Ja powiem, że konstrukcyjnie nie wypada to jakoś mega szołowo, no ale jak już mówiłem, minifigurki tutaj są totalnym sztosem. Jakie zestawy planujecie zakupić lub jakie macie zdanie na ich temat, no oczywiście dajcie mi znać wszystko w komentarzu. Z pewnością się z tym zapoznam, bo jestem ciekaw, czy tylko ja mam takie odczucia na temat tych zestawów. No minifigurki fajne. No i jeszcze co do minifigurek, za niedługo na kanale pojawi się filmik z customami, więc też serdecznie wyczekujcie, subskrybujcie kanał, żeby was to nie ominęło. No i co, ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku do samego końca i widzimy się w nadchodzących materiałach. Na razie.